Cześć, witam Was bardzo. Zobaczycie filmik na MC Skyblock 3, więc najpierw Wam pokażemy dom, czyli tutaj Klimper. Ja mam dzisiaj jakieś takie okropne lagi. Tutaj się wchodzi do mnie. Ja mam tak sobie. Tutaj mam basenik taki ładny, a tutaj bałwanka. Generator śniegu. Jeśli chcecie wiedzieć, jak się z niego wychodzi, trzeba się tepnąć. Taka skrzynia pusta, wkładać rzeczy inne. Tutaj kaktusiki rosną. Dalej, dalej, dalej. Idziemy, idziemy, idziemy. Tu mam generator cobblestone'a. Tu mam moją trzcinę cukrową. Fascynujące będzie za chwilę. Moment. Ominąłem aż. Tu cała moja trzcina cukrowa. Stąd się bierze tyle trzciny. Tu tak, tak, wszystko to moja farma. Stąd nasza wyspa. Kolega założył wyspę, ale ja mam tu wszystko. Tą całą połowę. Do ograniczenia. To jest. Cookie Monster to taki jego brat, założyciela tej wyspy. Starszy brat. A my pokażemy dzisiaj wam, co zrobił Wiktor Biały na tej wyspie, czyli ja. Zrobił ten oto piękny mob grinder. I kto kupił spawner golemów? Oczywiście, że Wiktor Biały. A kto niby inny? Jak nikt nie miał kasy. Tylko ja. Ja miałem aż... Spawner kosztuje 25 tysięcy plus jeszcze 15. Za golemów to plus jeszcze 15, czyli kosztował 39 tysięcy, jeśli dobrze liczę. Nie, chyba 40. A w zasadzie okej.
Hech, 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 szkielecik. Wow, wow, ale bitwa, ale lagi, ale nie widzę siebie. Gdzie on jest? Szkielecie, uciekam. Gdzie ten szkielet? Aaaa, szkielecik. A szkielecik mnie nie trafi, szkielecik mnie nie trafi. Nie trafi, szkielecik mnie nie trafi. Mnie nie trafi, szkielecik mnie nie trafi. Na szkielet. Umrze z szacunkiem dla Pana Boga. Widzicie, jaki jestem dobry. Wow, jaki lag. Wow, co tu jest? Wow. To pod tym coś takiego jest. Spodziewałem się, nie, nie spodziewałem się. Spodziewałem się, nie, nie. Ja, oni mają coś tam ukryte. Zaraz. Tak, już kończymy. Pokazaliśmy wam wszystko, tylko jeszcze jedną rzecz mogę wam pokazać. To jest skrzynia i trujący ziemniaczek w niej jest. O, tu jest domek założyciela wyspy, Peter 006. Tak. On tutaj mieszka. Tu jest moja farma trzcina cukrowa. Tu jest mój domek za tą ścianą. I tutaj, żeby nie było tak smutno, się weźmie jakąś atrakcję, bicie golemów, chowanego gramy często. Dużo jest kryjówek. Jak tu jest pełno tego wszystkiego. W ogóle takie tam. Tu było kiedyś zamurowane, ale już nie jest i tędy się tutaj było wchodzić można. A jeśli chodzi o dalsze sprawy, to już w następnym odcinku. Do widzenia. Zapraszam na mój kanał. Cześć. Na razie. I życzę Wam miłego dnia.